Jezus dobrze wiedział, co kryło się w sercu człowieka, i on dobrze wie, co kryje się też w twoim sercu. Ale to, co wyróżnia Jezusa od innych, to to, że on nigdy nie wykorzysta tego, żeby cię zgubić, ale zawsze po to, by cię uratować. I o tym więcej w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym kwadransie ze słowem. Bardzo mi miło, że jesteście ze mną i że nasza kwadransikowa rodzina jest coraz, coraz większa. Jesteśmy i na YouTubie, i w telewizji TBN, i w telewizji olsztyńskiej. Bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Chcę Was też zachęcić do tego, byście mogli się zaopatrzyć w książkę. Modlitwa w blasku Boga, która dopiero co się pojawiła, razem z wydawnictwem RTCK. Wydaliśmy tę książkę i myślę, że ta, ta książka może pomóc wielu z nas nauczyć się modlitwy, to znaczy zbliżyć się jeszcze mocniej swoim sercem, swoim umysłem, całym sobą do, do Pana Boga, i ona na pewno pomoże tym, którzy utknęli w swoim życiu modlitewnym, zastanawiają się, jak wyjść z różnych trudnych sytuacji, jak wyjść, powiedzmy, z rozproszeń, jak się modlić, żeby, żeby pokonać rozproszenia. Może zaczynasz się modlić i chce ci się spać, chce ci się jeść, zaczyna ci się chcieć wszystko inne, tylko nie, nie to, żeby się modlić. Ta książka w takiej sytuacji na pewno ci pomoże i do tego chcę was zachęcić. W opisie filmiku też będzie link żeby do tej książki zajrzeć i też ją kupić, jakby ktoś chciał. Chcę Was zachęcić od razu, byśmy otworzyli Słowo Boże na Ewangelii według Świętego Jana, na drugim rozdziale od 18 wersetu. Ewangelia według Świętego Jana, drugi rozdział od 18 wersetu. Ten fragment będę dzisiaj chciał poruszyć, bo poruszył mnie ostatnio, kiedy. Też słuchałem niedzielnej Ewangelii w kościele i, i pomyślałem, że warto na tym fragmencie się zatrzymać, bo jest, jest ciekawy. Od 18 do 25 wersetu. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do Niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? To było chwilę po wyrzuceniu kupców ze świątyni. Jezus dał im taką odpowiedź. Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w ciągu trzech dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc z wstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił." W ogóle tu zrobię na moment pauzę, bo zobaczcie, jak wielką moc mają znaki, które czyni Jezus. Jezus mówił wiele rzeczy. Ten czyn dla niektórych był niezrozumiały, kiedy wszedł i rozgonił towarzystwo. Ale kiedy zaczął czynić znaki, zaczął uzdrawiać, zaczął uwalniać zniewolonych, wielu uwierzyło w niego. W ogóle w Ewangelii Jana możemy znaleźć takie bardzo mocne powiązanie, że wszędzie tam, gdzie Jezus czyni cuda, czy czyni znaki, dokonuje znaków, bo, bo Jan używa bardzo często tego zwrotu, że Jezus dokonuje znaków, a znak zawsze prowadzi ku czemuś znak nie jest dla znaku. Cud nie jest dla cudu. On wskazuje na autora, on wskazuje na dawcę, on wskazuje na tego, kto stoi za tym czynem. To jest bardzo ważne, byśmy to zrozumieli. I te znaki w Ewangelii Jana łączą się praktycznie za każdym razem z nowymi ludźmi, którzy idą, zaczynają iść za Chrystusem, zaczynają wierzyć w Boga. I to jest dla nas wskazówka, że znaki nigdy nie mogą być oderwane od głoszenia Ewangelii. Kiedy dokonuje się znak, po to, by się, to dokonuje się po to, by ludzie się nawrócili. Kiedy ludzie się nawracają, dzieje się to bardzo często w konsekwencji doświadczenia mocy Bożej. I pamiętam, jak niedawno, jakiś czas temu, zadzwonili do mnie pewni ludzie, czy też ja do nich zadzwoniłem, bo ktoś mnie o to poprosił. Akurat byłem gdzieś na wyjeździe, poszedłem na chwilę do kuchni, przeprosiłem moich znajomych. I modliłem się przez telefon za kobietę chorą na raka, która leczy się na nowotwór, gdzieś było już poważnie. I kiedy modliłem się, zebrała się cała rodzina, gdzieś tam, czy znajomi. I przez telefon modląc się, nagle poczułem: Miałem takie przekonanie, że Duch Święty mi pokazuje, że jest tam ktoś, kto ma poważny problem jakiś z ramieniem, z barkiem, ruchomość jest ograniczona, zakres ruchu jest ograniczony. I spytałem, czy jest tam ktoś taki. I oni nagle mówią: No, jest. Byli bardzo zdziwieni, bo ja ich w ogóle nie znałem. I, I powiedziałem: im, To połóżcie rękę na tym ramieniu, na tym barku i pomodlimy się razem. Powtarzali za mną: oni się tak naprawdę modlili. <laughs> ja ich tylko instruowałem. I, I modlili się, mówiąc w imieniu Jezusa: Niech ten ból barku odejdzie. Niech, te, niech ten bark będzie uzdrowiony. Modliliśmy się dwa albo trzy razy. Yy, zakres ruchu wrócił całkowicie. Napisali do mnie po kilku dniach, że, że bark jest całkowicie zdrowy. Potem pomodliliśmy się za, za kobietę, która, która była chora na raka. I ta kobieta już zaczęła chodzić na chemię i zadzwonili do mnie, czy, czy odezwali się do mnie po, po drugiej chemii, którą ta kobieta przyjęła, i, i kiedy przyszły wyniki, lekarze byli absolutnie w szoku, bo wiedzieli, że chemia nie jest w stanie czegoś takiego zrobić. Wyniki się tak poprawiły, że, że wszyscy mówili, że to jest coś niezwykłego. I ci ludzie nagle uwierzyli, Mówi, zobaczyliśmy, jak bark jest uzdrowiony. Widzimy teraz, co się dzieje w życiu tej osoby, która, która chorowała, za którą się modliliśmy. Ten znak przybliżył tych ludzi do, do, do spotkania z żywym Bogiem. Przy, to, to doświadczenie przybliżyło ich do serca Boga, który się o nich troszczy. Znaki są tak bardzo ważne i znaki są tak bardzo potrzebne dzisiaj w naszym przepowiadaniu. I Jezus natomiast nie zwierzał się im. To czytamy dalej. Bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku, sam bowiem wiedział, co w człowieku się kryje. I, I ten fragment chciałbym końcówkę tego fragmentu przeczytać również z Biblii pierwszego Kościoła, bo on jakoś lepiej do mnie do mnie przemawia. Co mówi ten fragment? Jak tłumaczy go ten przekład? kiedy był w Jerozolimie na święcie paschy wielu uwierzyło w jego imię bo patrzyli na cuda które czynił lecz Jezus nie polegał na nich bo znał ich wszystkich i nie potrzebował aby ktoś mu wystawiał opinię o człowieku sam wiedział bowiem co się w człowieku kryje Jezus nie potrzebował pytać innych ludzi co myśleć o danym człowieku bo sam wiedział, co się w człowieku kryje. To jest niezwykły dar, który Chrystus miał. Niezwykły dar, który mają ludzie, którzy żyją w bliskiej więzi, w bliskiej relacji z Duchem Świętym. Nie wiem, czy kiedyś się nad tym zastanawiałeś. Kiedy zacząłeś oceniać ludzi, zacząłeś mówić na ich temat, być może gdzieś pokątnie, być może gdzieś. W jakiś taki sposób niekoniecznie pozytywny. Czy najpierw nie spytałeś Pana Boga, na ich, co On sądzi o tych osobach? Być może tak łatwo wpadamy w jakieś ocenianie ludzi przez to, co mówią o nich w internecie, co mówią, co mówią o nich w telewizji. Zapytaj Pana, co sądzi o tym człowieku. A znając Jezusa, Jezus nie powie Ci o tym, co złe, a powie Ci o tym, co dobre jest w tym człowieku. To jest cecha, którą mają ludzie, którzy żyją blisko Jezusa. To jest cecha ludzi, którzy są w bardzo takim realnym procesie nawrócenia. Zaczynają patrzeć okularami Jezusa, przez pryzmat Jezusa. Jezus zawsze doszukiwał się dobra w człowieku. Jezus, nawet kiedy widział grzech w życiu człowieka, nawet kiedy widział zło w życiu człowieka, on zawsze Potrafił na początku zobaczyć dobro, potrafił przebić się przez grzech, przebić się przez ciemność i zobaczyć dobro, które jest w nim, bo w każdym człowieku jest dobro, bo każdy człowiek jest stworzony na, na podobieństwo Pana Boga. Zobaczcie, kiedy czytamy o, o kobiecie cudzołożnej, kiedy czytamy o tym, że, że kobieta cudzołożna została pochwycona właśnie na cudzołóstwie, przyprowadzona ją do Jezusa, czy Jezus. Teraz widział w niej jedynie ten brud, nie. Jezus spojrzał na nią i zobaczył w niej piękno, zobaczył w niej dobro. I ten gest, który zaczął czynić, pisząc po piachu, ten moment, w którym wsłuchiwał się w Ojca, Ojcze, wierzę, że, że, że Jezus jednoczył się wtedy z Ojcem. Ojcze, co co mam im powiedzieć, bo ty, bo ty pokazujesz mi jej piękno, pokazujesz mi jej dobro, pokazujesz mi to, co się Tobie w niej podoba? Jak ją mam uratować? Jezus jednym mądrym zdaniem, tym darem mądrości, który się objawia w tej scenie, ratuje tą kobietę. Kto z Was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, bo Jezus mógł wszystkim wypunktować grzechy. Jezus mógł każdemu po kolei powiedzieć – to jest twój grzech z wczoraj, to jest twój grzech z przedwczoraj, to jest twój grzech sprzed, z poprzedniego tygodnia. Tylko Jezus różni się bardzo mocno od diabła i tą różnicą główną jest, jest to, że Jezus, kiedy patrzy na człowieka, on widzi w nim dobro, a diabeł oskarża braci – jest napisane w Apokalipsie – to jest oskarżyciel braci. Jezus Zawsze usprawiedliwia. Jezus przynosi nadzieję, Jezus przynosi wyjście z sytuacji, pokazuje dobro, a diabeł przychodzi, by potępić, diabeł przychodzi, by wypunktować Twój grzech. Więc kiedy się modlisz i nagle przychodzą do Twojego serca grzechy, które czujesz, że Cię potępiają i oskarżają, wiedz, że to nie jest Jezus, wiedz, że to nie jest głos Ducha Świętego. Kiedy Duch Święty pokaże Ci grzech, bo o tym czytamy też w Ewangelii, że Duch Święty również. Pokazuje nam nasz grzech, On zrobi to z kulturą i szacunkiem. I, I to Jego przypomnienie Ci o grzechu nie zmiażdży Cię, nie zniszczy Cię, nie potępi Cię, nie, nie opluje Cię, ale ono da Ci nadzieję i da Ci wiarę w to, że z Jezusem możesz z tego wyjść. Dlatego Jezus powiedział do tej kobiety: Idź i nie grzesz więcej. Jezus nie usprawiedliwił jej grzechu, ale pokazał jej jej godność. Taki jest Jezus, który, kiedy widzi w Tobie to, co najgłębsze, zawsze. Pokazuje to, co w tobie najlepsze, zawsze pokazuje w tobie to, co najpiękniejsze. Ludzie się czasem boją proroków. W naszym charyzmatycznym środowisku ja spotkałem wielu ludzi, którzy mają dar proroczy, ale tylko kilku, którzy mają tak wielki dar, i też nazywamy, my takich nazywamy czasem w środowisku z takimi skanerami. Dzwonisz do nich i oni ci mówią, co u ciebie słychać. I, I faktycznie ja kilka osób takich spotkałem, i, i to są niezwykłe rzeczy, ale za każdym razem wiem, że kiedy Bóg daje taki dar takiej osobie, to jest ogromna odpowiedzialność. by nawet kiedy widzisz trud, kiedy Bóg ci pokaże jakiś grzech w życiu człowieka, bo, bo, bo czasem, czasem Pan Bóg pokaże różne trudne rzeczy, to nie pokaże ci po to, byś powiedział tej osobie, e, o tym, jakie jest zła i z jak jakiej w życiu nie wychodzi, ale Bóg zawsze chce, żebyśmy mówili o wyjściu z sytuacji. Nie prorokujemy grzechu, nie prorokujemy problemu, prorokujemy wyjście z problemu i wyjście z grzechu, bo to jest zawsze Bożą Wolą. Za każdym razem, kiedy usłyszysz słowo prorocze od kogoś, słowo, które macie zachęcić, macie pocieszyć, macie pokrzepić, po tym poznasz działanie Pana, bo w proroctwie przekazywane jest serce Boga. A nie tylko informacja, która jest zakryta. Zakrytą informację może znać również wróg, ale Chrystusa poznasz po tym, że On z tego wyprowadzi dobro, nadzieję, wiarę i da ci szansę, i nigdy nie pozostawi cię w pół drogi samego. Taki jest Chrystus. I Chrystus w wielu miejscach w Ewangelii pokazuje się jako Ten, który zna serce człowieka. Widzimy w historii również o Samarytance. To jest chyba czwarty rozdział. Ewangelii według świętego Jana, gdzie podchodzi do kobiety i mówi: pójdź po męża. A, a ona mówi: Nie mam męża. On powiedział: Dobrze mówisz, bo miałaś pięciu mężów, a ten, który jest z tobą teraz, z którym jesteś teraz, nie jest twoim mężem. I ta kobieta nagle mówi: Widzę, że jesteś prorokiem. Widzę, że wiesz rzeczy, których nie masz prawa wiedzieć. I, i Jezus, zobaczcie, że pokazał tej kobiecie cierpienie i grzech. Pokazał jej trud, pokazał jej. Myślę, że to nie była łatwa sytuacja w jej życiu. Myślę, że nie była z tego dumna. A Jezus jej to powiedział. I, i mógł to powiedzieć w taki sposób, że ta kobieta uciekłaby z krzykiem i powiedziałaby: e, Ten człowiek obnażył mnie, okradł mnie z mojej godności, jest prorokiem, ale, ale, ale służy widocznie Bogu, czy, czy, czy mówi w imieniu Boga rzeczy, które. Które sprawiają, że nie chce z tym Bogiem mieć nic wspólnego. A jaki był finał tej sytuacji? Finał był taki, że ta kobieta poszła, pobiegła, krzycząc wszystkim, opowiadając, że znalazła mesjasza, znalazła nadzieję, znalazła pokój, znalazła rozwiązanie, znalazła w końcu tego, o którym, o którym mówiono, że przyjdzie, by wybawić, by uratować, by zbawić. I to jest Jezus. A tak często Jezus myli nam się z diabłem. To jest dramat. Chrześcijan, wielu chrześcijan, głos Jezusa myli nam się z głosem diabła i czasami jesteśmy tak zgnojeni przez myśli, które do nas przychodzą i mówimy to Bóg przypomina mi mój grzech, jestem w beznadziei, bo nie wiem jak z tego wyjść, a to diabeł cię potępia i mylisz głos wroga z głosem tego, który ukochał cię nad życie. I to jest straszna rzecz, a Jezus mówi moje owce, chcę żeby znały mój głos. Mamy znać głos Ojca, mamy znać głos Jezusa, mamy znać głos Ducha Świętego, i to jest zawsze głos pełen miłości. Nawet kiedy pokaże Ci trudne rzeczy, zrobi to w miłości. Potrzebujemy o tym wiedzieć, potrzebujemy takiego Boga znać, poznawać coraz bardziej, po to, byśmy takiego Boga mogli nieść innym, i by inni odkrywali, że Bóg przychodzi po to, by ratować i zbawiać, a nie po to, by oceniać nas, potępiać i oczerniać. Bo to nie jest Bóg, który objawił się w Chrystusie. Panie, chcemy Cię prosić dzisiaj o to, byś przyszedł do nas ze swoją mocą, byś przyszedł dzisiaj i pokazał nam, jaki jesteś naprawdę. Prosimy Cię, Boże, przyjdź i objaw w naszych sercach tę prawdę, że Ty, mimo że znasz nas najlepiej, nigdy nie przychodzisz, by nas potępiać, ale przychodzisz po to, by nas ratować. Prosimy Cię, Panie, byś objawił nam prawdę. O nas samych, że bez Ciebie Boże nic nie możemy uczynić. I, I daj nam dzisiaj zatęsknić za Tobą, wiedząc, że każda odpowiedź na każde pytanie, które mamy, jest w Twoim sercu, jest w Twojej bliskości, jest w Twojej miłości do nas. Daj nam dzisiaj zrezygnować z rzeczy, które odciągają nas od Ciebie, z relacji, które sprawiają, że potępiamy się sami, siebie sami i uciekamy gdzieś od Twojego uścisku, miłości. Panie, daj nam dzisiaj wrócić do Ciebie, daj nam wrócić być może ze łzami, daj nam wrócić dzisiaj, wiedząc w naszym sercu, że tylko w Tobie jest to, czego szukamy i potrzebujemy. I naucz nas kochać tak, jak Ty kochasz, Panie. Daj nam dzisiaj szukać Cię i znaleźć Cię, Panie, bo będziemy szukać Cię z całego serca. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Pragniemy dzisiaj więcej Ciebie. Pragniemy więcej Twojej miłości, więcej Twojego pokoju, Panie, więcej Ciebie w naszym życiu. Dlatego przyjdź i daj nam dzisiaj skosztować i zobaczyć, jak dobry jesteś, Panie. Bądź błogosławiony, bądź uwielbiony. Niech tak się stanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że to słowo rozbudza w, nas, w Was wiarę, nadzieję w to, że Bóg naprawdę jest dobry i jest pełen. Miłosierdzia. E, niech jego miłość was wypełnia, miejcie się najlepiej. Widzimy się w kolejnym kwadransie Słowem. Do zobaczenia.